Myślenie o kimś. Karty przełożyłam. Tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Siódemka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? As buław. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka mieczy. Sedno. Siódemka kielichów. To jest problem z wyborem najlepszego rozwiązania oraz takie uleganie pokusom. Często siódemka kielichów pokazuje używki, prześwietlenia. Człowiek nie ma pojęcia, w jakiej sytuacji się znajduje. Możemy czuć takie zagubienie. Żyjemy marzeniami o drugiej osobie. Iluzja może zderzyć się z rzeczywistością, a to spowoduje bolesne rozczarowanie. Staw czoła problemowi. Zdobądź się na ryzyko i pokonaj strach. Pokonaj strach przed podjęciem decyzji. Jeżeli zastosujesz tą radę, to twoje życie zmieni się na lepsze. Co wychodzi naprzeciw? As buław. To jest brak podjęcia działania. Człowiek może i by chciał z kimś nawiązać kontakt poprzez siłę przekazu, skoro widzę asa buław. Ale obleciał go strach. Wyraź siebie. Zaufaj sobie. I tej osobie, z którą chcesz nawiązać kontakt. Bo tutaj będzie wzajemny poziom porozumienia. To będzie dobra szansa dla ciebie. Wynik, odpowiedź, rada, szóstka, miecz. Tutaj należy podjąć trud porzucenia zahamowania, bo tutaj będzie pomoc i zakończy się niepokój. Nie oglądaj się na bolesne doświadczenia. Przełam schemat. Brak ruchu spowoduje stratę i później nie płacz. Każdy jest kowalem swojego losu. Ta osoba będzie szukać z nami kontaktu. Może niekoniecznie realnego, bo strach paraliżuje, ale myśli o tobie. Jak ten kontakt nawiązać? Jeżeli żadna ze strony nie podejmie kontaktu realnego, to zostanie tylko rozmyślanie o stronie przeciwnej. A to w przyszłości przyniesie zwątpienie i smutek. Tutaj należy nawiązać kontakt, ponieważ tutaj będzie potężna pomoc. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.